Hello, dzisiaj mamy siódmego luty dwa tysiące dwudziestego piątego, piątek. Idę z wizytą do tego młodego Litwina, który u nas kiedyś był, który jest sparaliżowany. Zobaczę, co słychać u niego. Kupiłam mu trochę słodkości w Hiszpanii. Zobaczymy, czy będzie zadowolony. Taka pogoda. Miało już nie padać, no ale niestety trochę się boję, że gdzieś wyrżnę, bo tu jest trochę zimniej. Takie otwarte przestrzenie, puste. Jednak w tych zabudowaniach wysokich pomiędzy jest trochę cieplej. Co? Что? Da.
Это была когда? Как это? Нуна?
Oj. Za wcześnie wyszłam od tego chłopaka i muszę piętnaście minut czekać na autobus. Nie wiem, trochę zimno. Zaczął padać śnieg, ale dobrze, że przyjechałam tutaj, bo w przyszłym tygodniu znowu ma być sztormowa pogoda. Także chłopak przytył. Fizycznie się lepiej chyba czuje, niezadowolony tutaj z tego domu. Yy, chce iść na to swoje mieszkanie, które kupił, ale niestety z miasta nie dostał. Nie ma pieniędzy na tych asystentów personalnych, żeby mógł żyć w domu samodzielnym życiem. Myślę, że jakby jemu było potrzebna, potrzebny pracownik całą dobę, czyli ze czterech pracowników, to gdzieś dwa i pół miliona. To ja się nie dziwię, że nie ma tych pieniędzy. Po prostu. No ale co zrobić? Nie ma pieniędzy, kryzys przychodzi. Pieniądze poszły na, na uchodźców, którzy dostali wszystko. No a chłopak, który przyjechał do roboty i miał nieszczęście, że miał wypadek w pracy, jest sparaliżowany. No to on już jest na końcu. Nie wiem, dziwne to wszystko, ale to chyba na całym świecie tak jest.
Nic, jadę do domu, jeszcze jakieś zakupy, może po drodze coś na obiad trzeba wymyśleć. Zobaczymy. Także chłopak jest trochę podłamany i taki nie za bardzo, nie wiem, czy był pod wpływem leków, jakoś tak ciężko było z nim pogadać. A może tylko taki dzień miał. Mówi, że depresja i w ogóle siły nie ma. Czyli ten młody Litwin, jak nie dostanie tych pieniędzy z miasta na opłacenie asystentów, będzie musiał dalej mieszkać w tym małym domu opieki. To jest dla takich osób młodych, tam są generalnie osoby z zespołem Downa, jakimiś takimi y, innymi chorobami. Y, także no nieciekawie. On chciałby być już na swoim, mieszkanie kupił, no ale jak tych pieniędzy nie będzie, to chyba nie i chyba nie będzie. Zobaczymy, jak to będzie dalej.